Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Będzie to update projektu Zero makijażowego. Tu mam oczywiście naszykowane produkty. I y, chciałam powiedzieć, że od poprzedniego update'u no, można powiedzieć, że zużyłam trzy produkty. Właściwie to dwa zużyłam, jeden y, miał produkt drobny wypadek i no, rozsypał się, yy, nie dało się już tego odratować, ale to przejdziemy do tego. Także w sumie trzy produkty i zobaczycie, jakie trzy inne produkty na to miejsce włożyłam. Ale zanim przejdziemy do pokazywania tego, co zużyłam, co włożyłam, jakie postępy są, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowania jak najwięcej i oczywiście komentowanie, bo to ogromnie pomaga w rozwoju kanału. Tak samo jak y, jest nowa funkcja podbij film, to też ogromnie pomaga, bo filmy docierają do większej liczby odbiorców, nowych widzów. Także Was to nic nie kosztuje, a w ten sposób wspieracie mój kanał. Także bardzo Wam za to dziękuję. Ok, mam tu już mój notes, mam tutaj już ten koszyczek z produktami, które mm, yy, mam w tym projekcie i pokażę Wam już trzy produkty, które zużyłam. Właściwie dwa zużyłam, jeden miał drobny wypadek, ale zaczniemy od produktów, które zużyłam. I zużyłam tak, tą bazę pod makijaż z Oriflame, z The One. Ta wersja rozświetlająca, jak widzicie, zużyta jest do końca. Dalej zużyłam puder sypki z witaminą C z Stars from the Stars we współpracy z Wedlem z tej pierwszej edycji. Zużyty do końca. Nadal pięknie pachnie tym ptasim mleczkiem cytrynowym. Ach, także zużyte. Opakowanie sobie zostawię, bo czasami jak mam jakiś puder sypki w kiepskim opakowaniu, to będę miała gdzie przesypać po prostu. Także opakowanie sobie zostawię. No i coś, co właśnie miało ten wypadek. Rozświetlacz z Bell z tej serii Oriental Gold. Po prostu jak brałam kosmetyki i wkładałam do koszyczka, które są w projekcie do nagrywania, niestety to upuściłam na podłogę. I powiem Wam tak, w osiemdziesięciu procentach on już był zużyty, więc Niewielka część mi tutaj odpadła, możecie tutaj zobaczyć właśnie. I pokruszyło mi się. W ogóle wstawię Wam tu teraz zdjęcie, jak to wyglądało. I yy, na trzy kawałki mi się to tak rozwaliło. Jak zaczęłam to zbierać, to się zaczęło bardziej jeszcze to kruszyć, więc ja nie bawię się w prasowanie na nowo. Z tego względu, że po pierwsze nie umiem tego, już próbowałam, nie wychodzi mi to, więc nie bawię się w to. A po drugie to po prostu mam tyle jeszcze innych rozświetlaczy tego typu, takich z, ze złotym blaskiem, więc po prostu odpuściłam ratowanie tego. Tak jak mówię, w osiemdziesięciu procentach zużyłam, reszta się po prostu pokruszyła przez, no niestety moją niezdarność, no nie wiem, jakoś mi po prostu wypadł z ręki. Okej, teraz przechodzimy już do produktów, które zostały i które wprowadziłam na miejsce tamtych. Także yy, poprzedniego update'u został mi i wprowadzony był ten fluid korektor do twarzy z Ziai, jeju młoda skóra. Odcień naturalny. Jak patrzę pod światło, to jeszcze tyle tego mam. Także już jest naprawdę duży postęp. Jest jego test na kanale, także sobie zobaczycie film, jeśli nie oglądaliście. Dlatego też jest w tym projekcie, żeby go złożyć. Chociaż powiem Wam, że teraz mm, już nie jestem tak opalona, zbladłam, więc troszeczkę ciężko będzie go zużyć, a nie chcę zostawiać go na przyszły rok, jak się opalę, bo podejrzewam, że szlag go trafi. Także będę chyba po prostu go mieszać z jakimś bardzo jasnym i żeby po prostu to zużyć. Nie lubię wyrzucać produktów, yy, chcę to zużyć. Także w poprzednim miesiącu było trzydzieści osiem przecinek jedenaście gram, teraz jest dwadzieścia siedem przecinek czterdzieści dwa gramy. To znaczy, że zużyłam dziesięć przecinek sześćdziesiąt dziewięć gram. Także prawie jedenaście gramów zużyłam przez miesiąc. Sporo, powiem Wam. Przyłożyłam się do niego, cały czas jego używałam, używałam, bo chcę go po prostu zużyć. Okej, lecimy dalej. Dalej jest mgiełka utrwalająca makijaż. Można ją używać przed, jak i po makijażu. Ja używam właśnie po. Jest to mgiełka z Waunt. Niestety niedostępna już. Mam jeszcze jedną sztukę na zapasie. Jest cudowna. Zobaczcie, jak wydajna ona jest. Ja ją już nie wiem od kiedy ją mam, ale naprawdę Tak, wprowadziłam w listopadzie zeszłego roku. Także już prawie rok czasu używam i zobaczcie, ile ją zużyłam. Jest mega wydajna, robi cudowną mgiełkę. Fajnie, delikatnie też pachnie. Ściąga tą pudrowość z twarzy, na czym mi to zależy, także jak najbardziej. I w poprzednim miesiącu było dziewięćdziesiąt cztery przecinek dwadzieścia sześć gramów. Teraz jest osiemdziesiąt siedem gram równo. Także zużyłam siedem przecinek dwadzieścia sześć gramów. Także sporo. No ale mówię, tak jak mówię, używam już go teraz cały czas, bo wcześniej, y, miałam taką inną mgiełkę z S P F-em z Clochee, mogliście widzieć w denku. To tamto używałam w okresie takim letnim, tego trochę mniej, a skończyłam tamto, to już do tego wróciłam i będą większe już postępy. Dalej, na miejsce tamtej bazy, y, pod makijaż z Oriflame The One włożyłam teraz tą bazę z Rimmela. Y, jest to Multitasker Better Than Filters. Jest to primer albo baza. Właściwie tu pisze, że primer, highlighter plus glow booster. I ja mam tak jakby w odcieniu zero zero trzy Light. To jest takie dosyć rzadkie. Yy, trochę mi nie odpowiada, bo to jest w formie takiej, o, pacynki. I yy, nie do końca mi to odpowiada, ale no trafiło mi się to w pudełku Pure Beauty Box, więc chciałabym to zużyć, także włożyłam teraz ten produkt. I to jest szklane opakowanie, więc przez to jest też ciężkie. I jego początkowa waga to jest sto dwadzieścia jeden gramów, przepraszam, sto dwadzieścia jeden przecinek siedemdziesiąt cztery gramy. Także dosyć sporo, ale tak jak mówię, kilka razy dopiero użyłam i teraz już chcę go zużyć. Dalej mam błyszczyk do ust z Rimmela też, z tej serii Thrill Seeker Glassy Gloss. Ja mam w odcieniu pięćset Pine to the Apple. Jak możecie zobaczyć, sporo już zużyłam. Tu już jest zużycie, także no sporo. Myślę, że do końca roku, y, powinnam go zużyć. I w poprzednim miesiącu było dwadzieścia osiem przecinek dziewięćdziesiąt jeden gram. Teraz jest dwadzieścia osiem przecinek zero cztery grama. To znaczy, że zużyłam zero osiemdziesiąt siedem, zero przecinek osiemdziesiąt siedem grama. Także prawie jeden gram. Spoko.
Błyszczyk jest jak najbardziej fajny, teraz też go mam na ustach. Faktycznie na długo mi nawilża te usta, o dziwo. Nie ściera się tak szybko, także spoko. Przyjemny. Ale wrzuciłam go do projektu, żeby go już zużyć. Też mi się trafił w projekcie, mm, nie w projekcie, w pudełku Pure Beauty Box. Ok, lecimy dalej. Mam tutaj puder pod oczy z Wibo. Ten z kolagenem, kwadratowe. No jego już naprawdę tutaj niedużo jest, ale powiem Wam, że w tym okresie takim letnim to on mi bielił tą skórę pod okiem. Teraz powoli już y, się robi dobry, ale jeszcze troszeczkę. No ale też już długo mam, chcę tu zużyć. To niby tylko jest pięć i pół grama, ale no długo już go mam. Także chcę go zużyć i w poprzednim miesiącu było trzydzieści osiem przecinek sześćdziesiąt dziewięć gram. Teraz jest trzydzieści osiem przecinek sześćdziesiąt trzy gramy. To znaczy, że zużyłam zero przecinek zero sześć grama. To było dosłownie cztery, pięć użycia może. Naprawdę. Nie do końca go lubię. Odkryłam inny puder pod oczy, który jest świetny, uwielbiam go. I bardziej po tamten sięgam niż po ten, ale ten też chcę zużyć. Także jeszcze chwilę pobędzie i zużyję go. Dalej mam yy, na miejsce nie wiem czego. <laughs> Po prostu wprowadziłam yy, zamiast pudru sypkiego z, ze Starsów, wprowadziłam inny puder z Avonu, też sypki, mineralny, w odcieniu y, Nude. Tak on wygląda, tyle jeszcze mi go zostało. Z tym, że ja go nie używam na całą twarz, bo on jest dla mnie za ciemny. Y, jestem po prostu pomarańczowa po nim. Ja go używam jako bronzera. Dzisiaj go też mam na policzkach. I jako bronzer mi się sprawdza, także spoko, w ten sposób go zużyję. Ja ten puder mm, wygrałam w rozdaniu u Moniki, także chcę już go też zużyć, bo już go chwilę mam. Dalej mam róż z Max and More, czego on mi nie upadł, nie wypadł z rąk, nie wiem dlaczego. Ale jeszcze go mam i on jest w odcieniu sto sześćdziesiąt cztery Dusty Rose. No, denko coraz większe. I w poprzednim miesiącu było dwadzieścia siedem przecinek zero dwa gramy, teraz jest dwadzieścia sześć przecinek siedemdziesiąt dziewięć gram. To znaczy, że zużyłam zero przecinek dwadzieścia trzy gramy. Także sukcesywnie, powolutku do przodu.
Powiem tak, że do końca roku go jeszcze będę miała w projekcie. Ile mi się go uda zużyć, to zużyję, ale później od nowego roku ja go wywalę już z projektu, bo już za długo go mam. Już czas go wywalić chyba. Ale do końca y, roku na razie jeszcze zostaję w tym projekcie. Zobaczymy, ile mi się jeszcze uda go zużyć. Przewracają mi się tu rzeczy, ale dobra. Dalej mam bronzer w kremie z Glam Shopu w odcieniu oliwkowym. Zobaczcie, już mi naprawdę niewiele zostało. Przypięłam się do niego, żeby go zużyć, bo już mam go rok czasu otwarty. Jeszcze nie śmierdzi, jest jeszcze, że tak powiem, kremowy, niewyschnięty, więc chciałabym go zużyć, zwłaszcza że tu już no niedużo zostało, także spoko. Ale to nie jest moja ulubiona forma konturowania twarzy, także nigdy więcej. I w poprzednim miesiącu było pięćdziesiąt trzy przecinek trzydzieści dwa gramy, teraz jest pięćdziesiąt przecinek pięćdziesiąt dwa gramy. To znaczy, że zużyłam dwa przecinek osiem grama, także prawie trzy gramy. Spoko. Dalej, na miejsce tego rozświetlacza z Bell, który mi się pokruszył, wkładam kolejny rozświetlacz z Bell, tym razem z tej serii Popcorn. On jest sypki. Ma to beznadziejne opakowanie, bo muszę brać, że tak powiem, nakrętkę z innego pudru, żeby sobie przesypywać i nakładać, aplikować. Dzisiaj też go w ogóle mam na twarzy. Sam sobie produkt jest fajny, ładny, ładny, daje taką taflę i tak dalej, ale no samo używanie tej aplikacji, to sypanie do tego wieczka, zresztą jeszcze też ciężko wylatuje, trzeba nieźle się nastukać, że tak powiem, żeby coś z niego wypadło, więc no opakowanie jest beznadziejne. Sam rozświetlacz jest fajny, ładnie wygląda, no ale to opakowanie jest beznadziejne. A znowu odkręcać i maczać tak to za dużo tego, więc no ciężki jest w aplikacji, powiem Wam. Także już nigdy więcej się nie skuszę na rozświetlacz chyba sypki. Albo może w innym opakowaniu, nie wiem, nie mam pojęcia, ale to jest beznadziejne opakowanie, dlatego się znalazł w tym projekcie. Yy, I yy, jego początkowa waga to jest trzydzieści pięć przecinek czternaście gram. Także trochę poużywamy, nie wiem jaka tu jest waga.
I ja w ogóle też mam w odcieniu zero jeden Move Star. Także spoko. I ostatni produkt tego projektu jest to kredka żelowa z Avonu w odcieniu Nude. Ja ją używam na linię wodną, dzisiaj też ją mam, także świetna, super kredka na linię wodną. Mięciutka, ładnie rysuje, nie drapie, sunie jak masełko i tak dalej. Także w poprzednim miesiącu było cztery przecinek czternaście gram, teraz jest trzy przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć gram. To znaczy, że zużyłam zero przecinek piętnaście grama. Także sporo. I to byłoby na tyle w tym dzisiejszym projekcie zero. Napiszcie mi w komentarzach, jak wasze yy, yy, zużycia kolorówkowe w tym miesiącu poszły. No wiadomo, kolorówka dłużej się zużywa, ale jest, że tak powiem, radość, jak zużyjemy jakiś produkt kolorówkowy. Yy, nie mówię o podkładach, czy bazach, czy tuszach, no bo to często zużywamy i tak dalej, tylko właśnie o jakichś rozświetlaczach, o jakichś różach, bronzerach, tego typu rzeczy, no bo to dłużej się schodzi, a już w ogóle y, paleta cieni. To już jest y, kosmos, żeby zużyć całą paletę cieni. Mi się udało raz w życiu dokonać tego i podejrzewam, i podejrzewam, że pierwszy i chyba ostatni raz. Bo powiem wam, że pod koniec to już była męczarnia, jak zostało nam parę kolorów. Ale nieważne. Chciałam, dopięłam tego i powiem wam, że już chyba nigdy więcej. Dobrze, rozgaduję się. Czekam na wasze komentarze, a tymczasem już żegnam się z wami. Życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!